No elo. Se przeglądam, jest późno w nocy. No i patrzę na tego kałacha, no i sobie myślę, nie no, przecież to jest tak tanie, to jest no tak tanie. Nawet nie chodzi o to, że po prostu skin jest e, tani, nie? Że do, w stosunku do tego, co się dzieje na rynku, ale no szanujmy się. Fakt, StatTrak Minimal Wear jest za sto złotych? Za osiemdziesiąt trzy złote to jest? To nie jest słaby skin. To trochę wygląda... A ile kosztuje A W P Printstream? Czy kosztuje tania? Już jest tania? Pokaż. Się nie... Nie no, jest drogo. No i widzisz. Kosztuje tak mało. Jakby nie wiem. To jest jakiś żart? Eee, nie wiem, no moim zdaniem to powinno być droższe. A jeśli jeszcze o to chodzi. Pamiętacie, co mówiłem? Że e, skiny ogólnie, e, że trzeba tam kupić tam któregoś kwietnia, nie? Dupa. Nie udało się to. Wiecie, dlaczego się to nie udało? Bo Fever Case był mega drogo. I w ogóle przestał, który? Dzisiaj jest wtorek? Nie, dzisiaj jest poniedziałek. No właśnie. No i to się nie, jakby nie udało się to trochę. W sensie, gdybyś kupił tu, mm, mm, może, może by się udało, ale no nie. E, to jest mediana, to nie, na pewno. E, może teraz trzeba kupić. Nie wiem. E, ale to, co jest najciekawsze, to to, że na floacie to jest po... E, patrzcie to, Field Tested jest po siedemnaście złotych. siedemnaście złotych. Patrz, szesnaście siedemdziesiąt dziewięć. Przecież to jest jak za darmo. No autentycznie. To jest to, to po piętnaście. Boże święty. No nic, tylko ustawić buy ordery na te piętnaście złotych. Ja zaraz pokażę coś więcej. Po pierwsze fakt, że tu schodzi za piętnaście, a tu za trzydzieści już jest, już jest, już coś tutaj śmierdzi, nie? Coś tu już, coś tu już, mm, mm, coś, mm, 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 nie? Coś ten. Ale powiem więcej. Tutaj da się to wymienić również za trzydzieści złotych. I e, tak jak sprawa, jeśli chodzi o to, to czy tu się sprzeda za trzydzieści, nie mam pojęcia. No bo zobacz, e, no to, że tu jest po dwadzieścia osiem, to jest jedno, nie? No jednak się sprzedaje po tam ileś. Ale i musisz znaleźć kupca, a tutaj nie musisz znaleźć kupca i od razu dostajesz, no tam nie wiem, Z dwadzieścia osiem złotych dostaniesz. Więc to jest po prostu... Szkoda, że nie mam pieniędzy, nie wiem, dopiero teraz to zobaczyłem. Trzeba będzie jakoś coś poupłyniać, bo to jest po prostu dużo siana. No nie wiem. Czy wy uważacie, że ten skin powinien tyle kosztować? Nawet jako sam skin po prostu. siedemnaście złotych. piętnaście złotych. Co? Nie wiem, to jest zajebisty skin. No. To... I powiem więcej. To jest bardzo mały próg wejścia. Można robić. No bo siedemnaście złotych to kosztuje i e, szkoda, że chłop, który mi kupuje ode mnie, nie chce, nie chce tego kupić. Trzeba będzie coś... E, czy tu, może tu cancel zrobimy. No właśnie.